Rozwiązanie tego zadania zacząłbym od chyba najprostszej czynności, czyli od przepisania wszystkich liczb, które za chwilę będę musiał zaznaczyć na osi. Następnie każdą z liczb przedstawię w postaci ułamka dziesiętnego, o ile się da. Więc 3 drugie to 1,5. Tutaj 1,7 zostaje, 1 cała i 3 siódme tego nie zamienię na ułamek dziesiętny. 7 czwartych to będzie tak, 1 cała i 3 czwarte, czyli 1,75. Skąd ja wiem, że tutaj jest 75 setnych? Zapamiętałem kiedyś, że 1 czwarta to jest 0,25, prawda? 1 czwarta to 0,25, więc 3 czwarte, ułamek 3 razy większy, to jest 0,75. No i wtedy, jak zapamiętam sobie kilka takich ułamków, rozwiązując oczywiście zadania, to nie jest tak, że ja siedziałem i wkuwałem ułamki. Zobaczcie, to wtedy nie musimy walczyć z takim ułamkiem, że najpierw zamieniam na 75 setnych, później zastanawiam się, przez co skrócić, tak? I doprowadzam ułamek do postaci nieskracalnej. Nie muszę z tym walczyć. Wystarczy, że zapamiętałem te ułamki i już mam gotowy wynik. Następnie 1 cała i 4 piąte. No, tutaj jest kolejny ułamek, który zapamiętałem, to jest 1,8, bo wiem, że 1 piąta to 0,2. Prosty ułamek do zapamiętania. 4 piąte to będzie 4 razy więcej, czyli 0,8. Dobra, 1,4 zostaje i 1 cała i 2 trzecie na razie zostawiam. Nie zamienię tego na ułamek dziesiętny. Tak w ogóle to możemy zauważyć, że wszystkie te liczby są większe od jedynki, a mniejsze od dwójki, więc łatwiej będzie nam je zaznaczyć na osi liczbowej. No to chyba już wiemy, czym musimy się zająć w tym momencie. Narysujemy sobie oś. Teraz tak, tutaj zaznaczę liczbę 1. Następnie mielibyśmy 1,1 co kratkę, prawda? Dalej byśmy mieli 1,2, 1,3, 1,4, 1,5, 1,6, 1,7, 1,8, 1,9 i tutaj 2. Kończymy oś i jeszcze tutaj sobie zaznaczę jedną jednostkę. Dobra, czyli przyjęliśmy, że dwie kratki to jest 1 dziesiąta. No dobrze, to zaznaczmy sobie najpierw punkt o współrzędnej 1,5. Poszukajmy, gdzie ten punkt jest.
Jeśli tutaj jest 1, 1, to dalej mamy 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5. Tutaj jest punkt o współrzędnej 1,5, a my mieliśmy zaznaczyć liczbę 3 drugie, więc na górze sobie zapiszę, że tu mamy 3 drugie. Następnie 1,7 będzie dwie kratki dalej. Tu jest 1,7. 1,3 siódme zostawiam, następnie 1,75. To będzie liczba pomiędzy tym punktem a tym punktem, dokładnie w połowie. Tu mamy 1,75, czyli 7 czwartych. Ok, teraz to miejsce. Tutaj mamy 1,8. Tak, tak jak tutaj. Czyli to będzie 1,4 piąte. Następnie 1,4 do zaznaczenia, czyli to jest ten punkt. Tu mamy 1,4. No i jeszcze zostanie nam jeszcze 1,2 trzecie. No dobrze, to zajmijmy się najpierw 1 całą i 3 siódme. To będzie tak, 1,3 dzielę na 7 na kalkulatorze i otrzymuję takie rozwinięcie dziesiętne. To jest 4, 2, 8, 5 i tak dalej. Tutaj pojawiają się kolejne cyfry. Nie będziemy ich wypisywać, bo ta liczba już pozwoli nam gdzieś umiejscowić tą liczbę na osi liczbowej. 1,4, czyli to jest troszeczkę mniej niż 1,5, więc ten punkt gdzieś znajduje się w tym miejscu. O, tu mamy 1 całą i 3 siódme. Ja to może tym razem już pod spodem zapiszę, bo nie ma miejsca. Dobra, 1 cała i 3 siódme. No i jeszcze znajdźmy 1,1 i 2 trzecie. To będzie 1,6666 i tak do nieskończoności. Czyli liczba jest troszeczkę większa niż 1,5. Dobra. Nie, troszeczkę większa niż 1,6 i większa niż 1,65. Czyli ta liczba znajduje się o tutaj w tym miejscu. Tutaj mamy 1 całą i 2 trzecie. Dosyć sporo tych liczb jest w jednym miejscu, widzicie? Dopiero teraz właściwie możemy przejść do rozwiązania przykładu A. Musimy w tym przykładzie odnaleźć na osi pierwiastek z 2 i spróbować umiejscowić tą liczbę gdzieś między liczbami, które mamy podane w tym zadaniu. Więc pierwiastek z 2, jak wrzucimy do kalkulatora, to otrzymamy coś takiego 4, 1, 4, 2 i tak dalej. Dobra, czyli jest to liczba troszeczkę większa niż 1,41, a mniejsza niż 1,42. Tak? Czyli musi się znajdować nasza liczba między 1,4 a 1,3. O, tutaj jest miejsce dla pierwiastek z 2. No i zapiszmy, że pierwiastek z 2 znajduje się między, jest mniejszy niż 1,3, ale troszeczkę większy niż 1,4. Znajdźmy jeszcze przybliżenie dziesiętne pierwiastka z 3. To jest 1,7320 i tak dalej. Więc pierwiastek z 3 jest troszeczkę mniejszy od jakiej liczby? Od 1,75, czyli od 7 czwartych, a troszeczkę większy niż 1,7. O, 1,7 mieliśmy w tym miejscu. Tu. Czyli tutaj jest miejsce dla pierwiastek z 3. No i zapiszmy może nad tymi kropkami. Nad czerwoną kropką pierwiastek z 2, nad zieloną pierwiastek z 3.